Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak skonfigurować PayPal w Shopify, czyli jak połączyć PayPal z Shopify. Klikamy w ustawienia, potem w płatności, a następnie widzimy opcję Aktywuj Shopify Payments. Polecam to, ale ten film skupia się na tym, jak skonfigurować PayPal. Widzimy tu obsługiwane metody płatności i już widać, że PayPal jest dostępny. Jeśli nie widzisz PayPal, kliknij Dodaj metodę płatności i wyszukaj PayPal, ale większość powinna go już mieć. Tutaj pisze, że konfiguracja jest niekompletna, więc klikamy to i potem zakończ konfigurację. Po zalogowaniu do PayPal możesz zobaczyć tę wiadomość. Potrzebujesz konta firmowego. Masz dwie opcje, jeśli zalogowałeś się na konto prywatne, uaktualnić je do biznesowego lub otworzyć nowe konto firmowe. Polecam otworzyć nowe konto firmowe. Następnie klikamy Dalej. Zostaniemy przekierowani na nową stronę. Jeśli wpiszesz e-mail z konta prywatnego, sytuacja się powtórzy. Musisz więc najpierw założyć konto firmowe, jeśli go nie masz. Jeśli je masz, wpisz adres e-mail tego konta. Aby utworzyć konto firmowe, wyszukaj PayPal, załóż konto firmowe i znajdź tę stronę. Kliknij w nią i wprowadź wszystkie wymagane dane. Po utworzeniu konta biznesowego PayPal powtórz wcześniejsze kroki. Kliknij tutaj. Potem zakończ konfigurację, zaloguj się na swoje konto, a zobaczysz połączono, zamiast konfiguracja niekompletna. Tak powinno być. Niestety, nie mam jeszcze konta PayPal Business, więc nie mogę tego pokazać, ale tak łatwo można skonfigurować PayPal w Shopify. Jeśli film Ci pomógł, będę wdzięczny za lajka. Cześć!